Bieg terminu przedawnienia rozpoczyna się dopiero w momencie, kiedy konsument dowiedział się, że umowa może być nieważna.
Bankowi nie należy się nic, a konsumentowi ta jakaś pewna część, oczywiście na zasadzie teorii dwóch kondykcji.
Konsumenci są bezpieczni. Mieliśmy bardzo istotny wyrok w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na mocy którego Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej powiedział, że roszczenia konsumenta, w tym przypadku kredytobiorcy, przedawniają się, czy bieg terminu przedawnienia rozpoczyna się dopiero w momencie, kiedy konsument dowiedział się, że umowa może być nieważna. No i ta koncepcja została przyjęta szeroko przez polskie sądy, przez polskie orzecznictwo. Dzisiaj standardem na każdej z rozpraw jest pytanie do, do powodów, kiedy dowiedzieli się o tym, że umowa jest nieważna. Zazwyczaj wiążemy to oczywiście z momentem, kiedy została złożona reklamacja poprzedzająca pozew. To jest zazwyczaj ten moment, gdzie mamy no wręcz udowodnione czarno na białym, że mniej więcej w tym czasie ta świadomość się pojawiła. Oczywiście jest to bardzo korzystne dla nas rozwiązanie, ponieważ dzięki temu, szczególnie już teraz w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, mamy przecież umowy kredytowe z roku dwa tysiące siódmego, szóstego, ósmego. Gdyby teraz dopiero był składany pozew, to przy przyjęciu, że przedawnienie, bieg terminu przedawnienia rozpoczyna się w momencie uiszczenia każdej raty, no wówczas oczywiście duża część roszczenia byłaby już przedawniona.
Bo tak było przed dwa tysiące dwudziestym, przed tym rzeczonym wyrokiem T S U E, bo pamiętam te pierwsze pozwy jeszcze sprzed dziesięciu lat, one były dziesięć lat wstecz.
Nie można zapomnieć o roszczeniach banku i biegu przedawnienia roszczeń banku. Tak jak wspomniałeś, mogły być podjęte jakieś działania przez konsumenta jeszcze na długo nawet przed wyrokiem państwa Dziubak, które można by traktować jako świadczące o tym, że mieli już wtedy świadomość, że umowa jest nieważna. No i właściwie ciężko się z tym kłócić, no bo ciężko zakładać, że jeśli ktoś na przykład w roku dwa tysiące siedemnastym wystosował zawezwanie do próby ugodowej, to że nie wiedział, że, że jego umowa, że z jego umową może być coś nie w porządku. Natomiast tutaj należy też pamiętać o przedawnianiu się roszczeń banków. Nie może być tak, że ten bieg przedawnienia rozpoczął się w jakimś późniejszym czasie niż bieg przedawnienia roszczeń konsumentów. I tutaj odwołując się również do orzecznictwa Sądu Najwyższego, o którym już mieliśmy przyjemność w poprzednich odcinkach rozmawiać. Należy wskazać, że gdyby traktować roszczenia konsumentów jako przedawnione, to również roszczenia banków należałoby traktować jako przedawnione. przedawnione. Także to jest oczywiście bardzo ciekawe i bardzo szerokie.
Przy, przy czym ja się jeszcze tylko wtrącę, wtedy roszczenia banku było przedawnione w całości, a konsumentów tylko w części, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Tylko tych, co powiedziałeś, ratach, dla jasności, czyli innymi słowy, to nie jest tak do końca, że przedawnienie roszczeń całkowicie zabiera możliwość dochodzenia, tylko jeżeli my to zbilansujemy poniekąd, to jeżeli zacznie się przedawniać dla konsumenta, no to wówczas biegnie ten trzyletni okres przedawnienia roszczeń dla banku, to de facto oznacza, że bankowi nie należy się nic, a konsumentowi ta jakaś pewna część, oczywiście na zasadzie teorii dwóch kondykcji, bo przecież T S U E też o tym mówi.
Dokładnie tak. Kwestii przedawnienia i e, artykułu sto siedemnaście z indeksem jeden Kodeksu Cywilnego, czyli zasad słuszności. Mianowicie chodzi tutaj o to, że część sędziów uznaje, że nawet przedawnione roszczenia banku zasługują na uwzględnienie z uwagi na to, że, no mówiąc w skrócie, byłoby w ocenie sędziów zbyt niesprawiedliwe, aby kredytobiorca w ich ocenie dostał jakąś nieruchomość za darmo, a temu właśnie służy rozwiązanie, znaczy może nie tyle, że temu służy, ale wy-, sędziowie wykorzystują rozwiązanie, które jest przewidziane w artykule sto siedemnaście z indeksem jeden Kodeksu Cywilnego. W tym, w, w tym zakresie eksperci Życia Bez Kredytu prowadzą postępowanie przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który niedawno poinformował nas, że rozstrzygnięcie w tej sprawie zapadnie bez rozprawy, bez opinii rzecznika konsumentów, więc myślę, że nawet w tym roku jest szansa na to, że będziemy wiedzieli, czy, czy banki mogą się powoływać, a czy sądy powinny stosować artykuł sto siedemnaście z kodeksem jeden Kodeksu Cywilnego, z czym ja się głęboko nie zgadzam. Widziałem kiedyś wyrok, w którym sąd wskazał, że nie można liczyć przedawnienia roszczeń banku od roku dwa tysiące siedemnastego, a wtedy powodowie zakwestionowali umowę, składając reklamację, ponieważ nie było wtedy jeszcze gdzieś tam utarte orzecznictwo dotyczące spraw frankowych. Moim zdaniem jest to kompletny absurd, ponieważ tak można by się dosłownie w każdej sprawie powoływać na to, że myślałem, że wygram, prawda, ale przegrałem, więc teraz y, nie będę ponosił konsekwencji swojej przyjętej strategii, bo myślałem, że potoczy się to inaczej.
No tak. Jak widzicie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i jego wyroki, miejmy nadzieję, że ten pierwszy wyrok już zapadnie w tym roku na posiedzeniu niejawnym oraz kolejne wyroki Trybunału prowadzonych w sprawach przez ekspertów Życia Bez Kredytu, mam nadzieję, że doprowadzą do sytuacji klarownego spojrzenia na tą sprawę przez sędziów w całej Polsce, bo tak jak tutaj powiedział Bartek, niektórzy sędziowie dosyć opacznie spoglądają na kwestie tego, jak wygląda przedawnienie roszczeń banków. Traktują banki, no moim zdaniem, z tego co mówisz, specjalnie, jakoś wyjątkowo. Przecież przepisy w, w żaden sposób nie pozwalają traktować tego, kto się zachowuje nieuczciwie, a przecież skutkiem nieważności umowy jest stosowanie przez bank rażąco naruszających zasad współżycia społecznego. I tu podkreślmy, że T S U E też wielokrotnie się wypowiadał, że upadek umowy jest możliwy wtedy, kiedy te naruszenie jest rażące i no, łamie nie, nie tylko dyrektywę dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście, ale chyba też no, takie, to jest najdalej idąca sankcja, o to mi chodzi.
Trzeba by wrócić do całej tej procedury, która poprzedzała upadłość banku Getin, czyli do tego etapu restrukturyzacji i do czegoś, co wydaje mi się nie wymaga nawet wykształcenia czy prawniczego, czy ekonomicznego, żeby zapaliła się taka czerwona lampka i żeby nawet tak czysto intuicyjnie uznać, że w tej procedurze coś było nie do końca w porządku, a chodzi mi tutaj oczywiście o przekazanie tych zdrowych aktywów banku Getin do banku Velo, a pozostawienie w banku Getin tych toksycznych kredytów frankowych.
I co na to pośrednio mówi T S U E, bo wiemy, że jeszcze nie ma zbyt wielu wyroków w sprawie Getinu. Mamy jeden wyrok, gdzie była ta sprawa wygrana dotycząca W S A przez właśnie ekspertów życia bez kredytu. Natomiast zapadł jeszcze jeden hiszpański wyrok.
Tak, zgadza się. Jeśli chodzi o W S A, to rzeczywiście tutaj sąd wskazał, że decyzja, o której wcześniej mówiłem, została wyruszona, została wydana z naruszeniem prawa. Natomiast jeśli chodzi o hiszpański wyrok, rzeczywiście mamy do czynienia z, dos- z dosyć podobną sprawą na gruncie prawa hiszpańskiego, systemu hiszpańskiego. No i tam Trybunał Sprawiedliwości Unii, Unii Europejskiej powiedział, że wszczęcie takiej procedury restrukturyzacyjnej, wszczęcie procedury resolution nie może wpływać na możliwość dochodzenia przez kredytobiorców roszczenia o zapłatę.
Po pierwsze też wiemy, że zabezpieczenie roszczenia w takich sprawach przysługuje, to też mamy wyrok sprzed dwóch lat. Po drugie, no moja obserwacja jest taka, że i tu pewnie się też ze mną zgodzisz, że coraz częściej syndyk nie składa już apelacji, a jeżeli nawet składał apelację, to zdarza się, to zdarza się sytuacja, że je wycofuje i wtedy mamy już wyrok prawomocny w zakresie ustalenia nieważności umowy, co moim zdaniem jest też taką korzyścią wynikającą z tego, że jednak człowiek może być już spokojny, że tego kredytu nie ma i będzie dalej walczył o te swoje ewentualnie pieniądze, bo wiadomo, że trudno dzisiaj powiedzieć, co się będzie działo z syndykiem, bowiem ma mnóstwo postępowań w zakresie, nazwijmy to, nieprawidłowości, delikatnie rzecz ujmując, w swoim działaniu, wydawaniem pieniędzy, uszczuplaniem masy upadłości, bo z tej masy upadłości de facto pieniądze powinny trafić do, do kredytobiorców. Jeżeli tam nie będzie tych pieniędzy, to tak jak powiedziałeś, mamy postępowanie przed W S A, które pozytywnie się kończąc, może doprowadzić do dochodzenia roszczeń przeciwko Skarbowi Państwa.
W tym momencie wydaje się już oczywiste po listopadowym wyroku T S U E, po tym wyroku, który, o który zapytałeś w swoim pierwszym pytaniu, że żadne koszty nie mogą być na rzecz banku zasądzone w tego typu sprawie. Nam wydawało się to od początku oczywiste, ponieważ to, że w ogóle taka sprawa się toczy, to po pierwsze, ona toczy się dlatego, że to bank skonstruował kiedyś nieważną umowę.
Mhm.
Po drugie, bank ma wszystko, aby nie dopuścić w ogóle do takiej sprawy, tylko rozliczyć się z konsumentem.
Pierwsze pytanie, czy, te wyrok, czy ten wyrok, ewentualnie kolejne wyroki, bo przypomnijmy, że jeszcze mamy dwie sprawy, które są wciąż nierozpoznane przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, również prowadzone przez ekspertów Życia Bez Kredytu, no, ale czy w tym kontekście można mówić, że brak celowości takich pozwów, z uwagi na to, że jest to ryzyko dla banku ogromne, no bo ja zakładam, że jeżeli bank musi i tak ponieść tę opłatę pięć procent, a na koniec dnia nawet jak wygra sprawę, podkreślamy, nawet jak wygra, bo już zdarzały się wyroki, gdzie prawomocnie bank przegrał, tak jak mówiłeś, słusznie z uwagi na potencjalne przedawnienie roszczeń, ale nawet jakby wygrał, to i tak nie dostanie zwrotu kosztów. No to jest pięć procent roszczenia, więc to jest bardzo dużo. Zaznaczmy, że chodzi też o zwrot dla konsumentów kosztów zastępstwa procesowego w sprawie z powództwa banku, no bo cały czas ja tutaj będę nawiązywał do tego braku celowości, bo byłem w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej podczas rozstrzygania tej sprawy za siedemset czterdzieści sześć na dwadzieścia cztery i wprost po wyroku wynikało, zresztą ten wyrok jest dostępny też na naszych stronach w artykule, który, który możecie oczywiście przeczytać. Tam wprost jest mowa o tym, że z uwagi na brak celowości wytoczenia takiego powództwa, wówczas również te koszty, które powstały, no nie powinny być obciążające konsumenta. I to też jest taki, można powiedzieć, no aspekt i taki, można powiedzieć, no kryterium uspokajające wniosek płynący z tego chyba wyroku, dlatego też, tak jak mówisz tutaj, on jest taki ważny, że to może nie tylko doprowadzić do sytuacji, w której konsument nie może, nie powinien się przejmować tym, żeby będzie, że będzie musiał płacić jakieś koszty bankowi, ale nawet może to spowodować zmianę strategii, tak jak mówisz, bo to jest bardzo logiczne myślenie, dlatego że skoro i tak bank wie, że przegra sprawę z powództwa konsumenta, skoro bank wie, że może nawet przegrać sprawę ze swego powództwa, a do tego jeszcze za to zapłaci koszty, których może nigdy nie odzyskać, no to już bardziej logicznego rozwiązania niż sprawiedliwa ugoda nie ma. Stąd też należy po prostu uzbroić się w cierpliwość i poczekać na takie rozstrzygnięcie, bądź sądowe, bądź też oczywiście najlepiej w ramach porozumienia, które będzie korzystne.
Jeśli chodzi o konsumentów, temat wydaje się wyjaśniony. Konsumenci są bezpieczni. W zdecydowanej większości przypadków nie dochodzi do sytuacji, kiedy raty spłacone na przykład w roku dwa tysiące siódmym czy dwa tysiące ósmym są przedawnione w związku z tym, że sprawa została złożona w sądzie na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym. Ten temat mamy generalnie wyjaśniony. Natomiast jeśli chodzi o przedawnienie roszczeń banków, no to jest temat rzeka, prawda?
W pierwszej kolejności myślę, że to, co jest najważniejsze, to uchwała Sądu Najwyższego, która wskazała, że przedawnienie roszczeń banku liczy się, że termin, bieg terminu przedawnienia rozpoczyna się z chwilą, kiedy konsument zakwestionował po raz pierwszy umowę. Czyli można by tutaj przyjąć jako ten moment zakwestionowania umowy na przykład reklamację.
Mhm.
Gdyby reklamacji nie było, to na przykład doręczenie powództwa bankowi, jeśli bank od razu był przez konsumenta pozywany, ponieważ nigdy nie było wątpliwości co do tego, że termin przedawnienia wynosi trzy lata.
Mhm.
Natomiast problemem było to, kiedy ten bieg terminu się rozpoczyna.
Rozpoczynamy. Mhm.
Na dzisiaj ta dominująca linia orzecznicza Sądu Najwyższego, a co za tym idzie sądów powszechnych, wskazuje na to, że ten termin rozpoczyna się właśnie tak jak wspomniałem, z chwilą zakwestionowania umowy przez konsumenta, ale czy będzie tak dalej, tego na dzisiaj nie wiemy. Pytania sprowadzają się do tego, czy rozpoczęcie biegu terminu przedawnienia banków może można łączyć z koniecznością składania jakichś dodatkowych oświadczeń przez konsumenta. Czy na przykład nie powinniśmy wymagać od takiego profesjonalisty, jakim jest bank, aby podjął pewne działania, na przykład w momencie, kiedy dowiedział się, że w swojej umowie ma niedozwolone klauzule, czyli wobec części banków to może być na przykład moment wpisania takiej klauzuli do rejestru klauzul niedozwolonych, a w przypadku innych banków to może być no po prostu właściwie ten sam moment, z uwagi na to, że klauzule stosowane przez wszystkie banki były generalnie bardzo podobne i zmierzały do tego samego. Zatem dlatego właśnie powiedziałem, że to orzecznictwo, które na dzisiaj jest, nazwijmy to, najbardziej powszechne, nie jest pewne, czy ono zostanie utrzymane w przyszłości, a takie przypadki mieliśmy już wielokrotnie, jeśli chodzi o, o sprawy frankowe i o to, co mówił Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w przeróżnych kwestiach, jak choćby zarzut zatrzymania. To oczywiście nie temat na dzisiejszy odcinek, ale wiadomo, o co chodzi. Zatem nie jest wcale powiedziane, że, ten, że liczenie tego terminu przedawnienia będzie w przyszłości wyglądało tak, jak wygląda, wygląda na dzisiaj. Niewątpliwie w, w świetle przedawnienia roszczeń banku powinien mieć e, znaczenie czerwcowy wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który z powodów naprawdę niezrozumiałych od momentu jego pojawienia się niektóre składy sędziowskie zaczęły stosować teorię salda. Na szczęście ona, przynajmniej w mojej ocenie, jeśli chodzi o sądy apelacyjne, a już na pewno sąd apelacyjny w Warszawie, to ta koncepcja jest zdecydowanie w mniejszości. Niemniej wiemy, że takie wyroki się, się zdarzają. Natomiast jeśli chodzi o prawidłową interpretację, prawidłową analizę tego wyroku, to ten wyrok powinien właśnie spowodować, że każdy pozew, który został złożony przez bank w momencie, kiedy trwa jeszcze sprawa z powództwa kredytobiorcy powinien zostać oddalony.
Mhm.
I to powinno skutkować w efekcie przedawnieniem roszczeń, roszczeń, albo mogłoby skutkować przedawnieniem roszczeń, roszczeń banku.
Tak. Czyli nie wywołałoby skutków prawnych?
Nie, nie było skutków prawnych.
Mhm.
Ciężko, nie mógłby bank, może inaczej, bank nie mógłby do momentu zakończenia sprawy z powództwa kredytobiorcy postawić w stan wymagalności swojego roszczenia o zwrot, o zwrot kapitału.